Nic się nie dzieje na pewno, wiem jedno, że tylko ja w pogoni za marzeniami sam muszę o swoje dbać.
W pogoni za marzeniami każdy z nas pragnie osiągnąć wybrany cel. W pogoni za marzeniami każdy z nas chce sięgnąć gwiazd i chce to mieć. W pogoni za marzeniami jesteś coś wart, ty trafiasz do ludzkich serc. W pogoni za marzeniami walcz o swoje brat, work hard to żaden grzech.
Czas na rozwiązanie konkursu. A więc tak, dziękuję wszystkim serdecznie za to, że wzięliście udział tak licznie w tym konkursie. Tutaj nagrody już mam przyszykowane. Teraz filmik weźmiemy.
W pogoni za marzeniami każdy z nas pragnie osiągnąć wybrany cel.
Cyk, kopiujemy.
W pogoni za marzeniami każdy z nas chce sięgnąć gwiazd i chce to mieć.
Wklejamy. Wklejamy link.
W pogoni za marzeniami jesteś coś wart, ty trafiasz do ludzkich serc.
Wpisujemy hasło. Petarda.
W pogoni za marzeniami walcz o swoje brat, work hard to żaden grzech.
Ładujemy. I zostało pojedynczych komentarzy dwieście dwadzieścia dziewięć. Czyli dwieście dwadzieścia dziewięć osób wzięło udział w konkursie i ma szansę teraz wygrać. Dobra, tutaj wyłączę to. I tak, dobra. Także pierwsza nagroda za pierwsze miejsce jest to jeden srebrny gulden, długopis, otwieracz, tutaj naklejeczki, drobinki złota i robimy start. Także powodzenia wszystkim. Uwaga.
Pani ser.
Uwaga, uwaga, uwaga. The winner is Przemo Przemo. Petarda, pozdrawiam serdecznie. Gratuluję. Przemo Przemo, yy, pierwsza nagroda. Teraz losujemy. Muszę tutaj odświeżyć. I teraz... Aha, jeszcze od nowa muszę wszystko wpisywać. Petarda. Petarda. Ładujemy. No, trzeba znowu wszystko od nowa robić. Dobra, ładujemy. I dobra, znów start. I druga osoba, druga nagroda główna. Jest to Ferdek Kiepski, jest petarda. <laughs> No i super, gratuluję. Mamy, mamy dwóch pierwszych zwycięzców. I teraz to samo powtarzamy. O, tu musimy odświeżyć. I teraz dobra, klikujemy. Cyk, petarda.
Cyk, start. I trzecią nagrodę otrzymuje Ryszard Koczorowski, Petarda, pozdrawiam z Wielkopolski. Gratulacje. I czwarta, ostatnia nagroda. Dobra, odświeżamy. Wklej. Wpisujemy petarda. Ładujemy komentarze. Start. I ostatnia, czwarta nagroda należy do Martin Bot. Gratulacje, jest petarda. Także serdecznie gratuluję wszystkim za wzięcie udziału tak licznie w konkursie. Tutaj są właśnie dwie pierwsze nagrody. Tu jest trzecia nagroda już uszykowana. No i tutaj skromna, mała, fajna czwarta nagroda. Także gratuluję wszystkim serdecznie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Także dzisiaj się odcinek jakiś pojawi. Zapraszam serdecznie jeszcze raz, gratuluję. Piona, hej!